Czekamy na kogoś? Cześć wszystkim, jestem robotem. Chcę gotować dla naszej dziewczynki. Super! Najpierw chcę tort. Możecie zaczynać. Świetny pomysł. Przygotowałem już interaktywne projekty tortu. Maggie je pokocha. Najpierw muszę wybrać najlepszy wzór. Znalazłem. Wygląda super. Potrzebuję stojaka na ciasto. Oto on. Bierzemy biszkopt. Mam tu czekoladowy. Kładziemy go na stojaku. Wyciskamy na górę krem. Kładziemy kolejny biszkopt. I ponownie wyciskamy krem. Im więcej warstw, tym lepiej. Wspaniale. Potrzebuję syropu. Polewam ciasto srebrnym syropem. Kiedy wylaliśmy odpowiednią ilość, musimy zacząć dodawać szczegóły. Najpierw zaczniemy od oczu. Każdy robot powinien je mieć. Potrzebne są również kolorowe części, koła zębate i najważniejsze serce. Trzeba je naładować elektrycznością, aby dodać życia do mojego ciasta. Zgadza się, robocie, piękny, ale ja na pewno zrobię lepsze ciasto. Potrzebuję kolorowych cukierków. Tu jest ich tak dużo. Wezmę po trochu z każdego koloru i ułożę te cukierki na całym torcie, aby zrobić tęczę. Następnie bierzemy białą nutellę. Nie mogę tego otworzyć. Robocie, możesz mi pomóc? Oczywiście. Zrobię to za pomocą laseru. Wow! Nie spodziewałam się tego, ale słoik jest otwarty. Dałeś radę, dziękuję. Przelewam nutellę na ciasto. Wspaniale. Nutella jest pyszna. Każdy ją lubi. Dodam jeszcze jadalny obrazek. Ustawię go na samej górze. Maggie spodoba się tort ze Skittlesów. A ja wpadłam na lepszy pomysł. Bierzemy krem i robimy takie oto kwiatki na torcie. Mm, cudownie. Jakie to piękne! Teraz bierzemy żelkowe oczy. Pasują do koloru mojej koszulki. To wygląda smakowicie. Dalej użyję pysznych ciasteczek z kawałkami czekolady. O nie! Wszystko się rozsypało. Ale i tak wygląda fajnie.
Znalazłem śmieci na stole. Tryb sprzątania. Śmieci trzeba się pozbyć. Usuńmy wszystko za pomocą specjalnej funkcji. Misja skończona. Dobra robota! Maggie, spróbujesz? Oczywiście, jakie piękne torty! Już mi się podobają. Najpierw zjem kawałek tego kolorowego. Wow, w środku jest tęczowy. Mmm, jaki pyszny. Super. A co mamy tutaj? Pomarańczowe ciasto. Fajnie, podoba mi się. I te ciasteczka są takie pyszne. A teraz chcę spróbować ostatniego tortu. Wygląda jak robot. Biorę widelec. Aaaa! Zostałam porażona prądem. To zbyt niebezpieczne ciasto. Judy wygrywa. Juhu! Robocie, jestem taka szczęśliwa. Tym razem chcę kurczaka. No dalej, jestem głodna. Oczywiście, mam już kurczaka, ale co z nim zrobić? Okej, na początek rozsmarujemy na nim sos. To będzie pyszne. Teraz wkładamy kurczaka do piekarnika. Niech się usmaży, aż będzie chrupiący. Mam do tego wystarczająco dużo mocy. Czas go wyciągać. Wygląda idealnie. Idealnie. Potrzebuję świeżych warzyw. Mam je pod ręką. Ja też troszkę potrzebuję. Nikt nie zauważy, jeśli wezmę kilka pomidorków. Trzeba je pokroić. Teraz bierzemy piękny talerz. Wyciskam na niego sos. Układamy kawałki pomidorków i ogórka. A na środek daję kurczaka. Pięknie to wygląda. Ech, ten kurczak jest paskudny. Robocie, pomożesz mi? Oczywiście, pomogę. Włączam tryb ogień. Judy, uważaj. Smażymy kurczaka. Zrobię to szybko. Gotowe. Co? To okropne! Kurczak spłonął! Robocie, jak to? Ojej, wszystko wygląda pysznie. Chwila. No, prawie wszystko. Co to ma być? Nie chcę tego jeść. Fujka. Zacznijmy od tego pięknego dania. Wow.
Mmm, jakie dobre! Zjem wszystko do ostatniego pomidorka. Pyszka. Ale się nie najadłam. Ojej. A co to jest? Ekstra. Cały upieczony kurczak i tylko dla mnie. Spróbujmy. Pyszny. Podjęłam decyzję. Robocie, wygrałeś. Naprawdę? To moje pierwsze zwycięstwo. Miło. Teraz chcę koktajl. Szybko! Ja tu czekam. Fajny pomysł. Zaczynamy. Mieszam kilka mikstur w mikserze. Mam nadzieję, że robię to dobrze. I ostatnia kolba z fioletową substancją. Teraz zamykam mikser i porządnie mieszam. Skończyłem. To niesamowite. A ja użyję moich ulubionych napojów. Wymieszam Sprite'a, Fantę, jeszcze jedną Fantę i kolę. Teraz potrzebuję moich ulubionych smakołyków. Dodam je do koktajlu. Na pewno poprawią jego smak. Nercy, skittlesy i inne pyszności. Może jeszcze Mentos? Niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo. Judy, rozbroję ten groźny koktajl. Błąd, błąd, błąd. Dzięki, robocie. Ale nie mam już koktajlu. Dobra, wezmę klasyczną kolę. Ja też zrobiłam już napój. Przeleję go do szklanki. A raczej do szklanek. Spójrzcie na to idealnie. Maggie, próbuj. Z chęcią! Świetnie się spisaliście. Wszystko wygląda interesująco. Co to jest? Po prostu kola? Hmm, nic specjalnego, chociaż jest smaczna. Wow, to wygląda nietypowo. Spróbujmy. O, o, o nie, jakiś dziwny ten koktajl. Nie chcę go. Uuu, to wygląda tak uroczo. I jest pyszne. Chcę spróbować każdego smaku. Mmm, super, szefowo wygrałaś. Yes, czekałam na to. W końcu jestem najlepsza. Jeśli podobało Ci się wideo, to daj lajka, napisz komentarz i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!